I siup. Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek z Rimworlda Biotecha. Grzejemy temacik, bardzo ładnie się tu zrobiło, bardzo duży porządek, nowy sprzątali. W opisie macie link do G2A, gdzie możecie znaleźć gry w dobrych cenach. Sprawdźcie sobie, jak szukacie jakieś gierki. Lacz, jak tam twoja anabioza? No prawie, prawie. Tak sobie patrzyłem ostatnio na to i myślę, że ten płot mogę spokojnie przesunąć jeszcze tutaj, tak żeby tylko zamknąć tą przestrzeń farmową, a tutaj zostanie taki kawałek trawy jeszcze dla nich, więc na chillku. Tylko zrobię sobie to oczywiście z wapienia, bo go mam bardzo dużo i zrobię sobie to tak. Tak, tak, tak. Tutaj zrobię furtkę. Jakby była potrzebna, chociaż ona nie będzie tu potrzebna. Po co mi furtka, jak tu zwierzęta docelowo mają nie wchodzić? Nie wchodzić mają, ale jakby weszły, to będzie problem. Dobra, bramka z wapienia tutaj niech wędruje jedna. Jak to zbudują, to to się wywali i oni zaczną sobie tutaj biegać. Znaczy oni, zwierzęta będą mogły tu biegać i będzie w miarę spoko. Farma będzie bezpieczna. Powiększy im się troszeczkę teren, to się wywali też ten płot tutaj. I będzie git, bo tak sobie myślę, no tu całkiem sporo jest, całkiem spory kawałek trawy będzie dla nich po prostu do obgryzania. No i co tam, to jeszcze można usunąć bez problemu, bo nie potrzebujemy tutaj takiego muru, bo w sumie po co on ma tutaj być? To w końcu zrobi ktoś pewnie, w końcu, później się weźmiemy za podłogi. No tylko tyle, że te pułapki zrujnowali, więc trzeba je odbudować. Byleby ten mech teraz wyszedł i sobie krzywdy nie zrobił. Dobra, udało się. W miarę mu się udało, nie wiem gdzie on lezie. A po drewno sobie lezie, no dobra. Dobre i tyle. Skład drewna mamy tutaj w sumie. Że tego drewna nie ma aż na tyle, żeby je składować. Wezmę sobie jeszcze tutaj wydobycie zlecę. Niech kopie ten mój robot. Jakby się nudził, to będzie miał co robić. I spoko. Ktoś mi ostatnio pisał, że ta zbroja Feniksa to nie bardzo dla Moss, bo ona się boi ognia. Ja nie wiedziałem, że ta zbroja Feniksa pluje ogniem. No. Ale ona radzi sobie, nawet jak rzuca mołotowami, to jest git, no nie? No. Czyszczenie ciasnych miejsc wypełnionych wrogami, tak samo jak operacyjnymi podziemnymi i w statkach. Czyli to raczej dla Dozina byłoby git. Bo on i tak pluje ogniem, mógłby dodatkowo pluć jeszcze, nie? Więc byłoby spoko. Byłoby całkiem spoko, więc może tak zrobić. I most tu przyjdzie i sobie to weźmie. I kozak. Mój założenie. Dozin wtedy sobie założy to. I będzie kozaczek. Będzie super spoko. Ja myślałem, że to jest coś od latania bardziej. Zostaw, że tą zbroję, no. Wiesz, żeś ją wyniósł już.
Gdzie on ją wyniósł? Tutaj. Tak, Dozin. Zbroję Feniksa sobie załóż. I cacy. I teraz jest stabilnie, rzeczywiście dużo lepiej. Dobra, jak ja stoję z komponentami? Bo on je cały czas robi, ale czy on je robi w 35? Git. Dobra, czyli nadganiamy te komponenty. Bardzo, bardzo w porządku. Bardzo nawet spoko. O, trzeba wszystko porozwalać, kurczę. Oni priorytet mają na budowanie, nie na rozbieranie i dlatego to tak długo trwa. Bardzo długo to trwa. Dam dla Moski, niech sobie trochę porobi. A to całkiem szybko ogarnie, bo jest dobra w tym. Happy'emu też zlecę trochę. O, jak to nie? A to Poppy, nie Happy. Ale Happy też był. Już ostatnio mu dałem czwórkę specjalnie. To jest grane. Czy on nie miał zapału do tego i mu dałem? To Adam był. Adam to był. Dobra, nieważne. Adam. No, weź to sobie porozbieraj. Będzie gituwa. Chociaż trochę, no nie? A Most to turbo szybko rozłoży. Ona super szybko takie rzeczy robi. Tak, zdecydowanie. No, budownictwo 14. Jest git. Ona w ogóle jest wypas. Naprawdę jest wypas. No, w wielu, wielu aspektach jest turbo kozakiem. Dobra, to ogrodzenie będzie można rozwalić teraz. Okej. Tak. Mamy te ściany tutaj, bo po co mi one? Tutaj dachu już nie musi być żadnego. Nie ma go. Fajnie. Więc git. Ale mam dużo zwierząt. Jeju, jeju. Dobrze. Bezpieczeństwo totalne również tutaj występuje. Ta obronność jest po prostu mega turbosolidna. Mega turbosolidna. Dobrze. Dobrze, git. Z tymi świniami bym coś zrobił, kurde. Chętnie bym im tam zrobił taki wjazd porządny. Bo Palamas jeszcze jakby miał hełm. Miał czy miała? Miał. Miał hełm jakby, to by było super. Hełm dziecięcy? Co? Prosty hełm można zrobić co najwyżej. To lipa trochę. Badania nam powoli idą. Badania naprawdę idą powoli. Trzeba coś tutaj zrobić. Żeby było więcej w badania. No. Dużo więcej w badania poproszę. No, musicie się tym zająć. Musicie się tym zająć, bo wlecze się to. Bardzo się to wlecze. Agrihendy pracują, spoko, tutaj pole obsiane, fajnie. Tu można spokojnie chyba już otworzyć tą przestrzeń, co? Na zewnątrz jest 5 stopni. Dobra. Usuń obszar dachu. Tu i tu. Niech sobie rośnie to sianko. Będzie gituwa. Generalnie będzie spoczko. Ile mam tylko? 41, dobrze. Podarte ubrania, głodne zwierzęta w zagrodzie, dobra. Podarte ubrania. Happy.
Co ty masz znowu? Podarte niby? On nic nie ma podartego. 92, 94, 95, co? A, okej. Ty masz hełm marine zepsuty i spodnie. Spodnie trzeba zlecić na pewno i tych zbrojek, no to musimy trochę znaleźć. Dobrze by było, chociaż spodnie jakieś tu są. A, takie są. Okej. No, tak średnio. Tak średnio bym powiedział. Where spodnie? Tutaj. Dobrze, te dziecięce sobie polikwiduję, bo dzieci już nie ma. Więc niepotrzebnie mi wiszą te zadania tylko. Dobrze. Git. Git, no i trzeba kupić jakieś zbrojki nowe. Myślę, że wyprawę. Coś posprzedawać, coś pokupować. 8000 metalu. Bardzo dużo. Bardzo dużo metalu to jest. Naprawdę dużo. Te świniaki mnie wkurzają. Dobrze byłoby je wybić w sumie. Teoretycznie całkiem nieźle byłoby je wybić. Bo miałbym z głowy te zrzuty, które oni może potencjalnie będą robić. W sumie to też nie jest takie jakieś turbo pewne. Dobra, tu zlecę kilka nowych pułapek. Ale tak naprawdę tylko kilka. Żeby się nie pozabijali tutaj wchodząc po te pułapki. No. Bo wiadomo, że te roboty potrafią sobie zrobić kuku mocno. Tego byśmy nie chcieli. Chcielibyśmy zwyczajnie. Chód zwierząt. Godna sypialnia. To on potrzebuje mieć w tej sypialni. Ja boję się, że ja będę musiał mocno rozszerzać tę sypialnię. Wiadomo, w tą stronę będzie można pójść. Ale jednak. Jaką on ma mieć sypialnię? Dobrze by było się dowiedzieć. No. To jest w relacjach gdzieś rozpisane? Pieron wie. Pieron wie. Znaczy my nie mieliśmy jakiegoś zadania odnośnie koronacji jeszcze? Ceremonia obdarzenia, właśnie. Pretor. Akceptuj. I sprawdzimy sobie tytuł pretor dotyczący sypialni. 24 pola. Wrażenie pomieszczenia 50 wyższe z podłogą. Podwójne łóżko, stolik nocny, komoda. Okej, czyli wszystko okej. Tylko że musi być większe wrażenie chyba. No, bo on tu żadnej figurki nie ma, nie wiem dlaczego. Ale mamy jedną wolną, więc mu postawię i będzie raczej git. Raczej będzie git, jak mu zamontuję taką tutaj piękną figurkę. Dobrze, przylecieli, spoko. I zaraz zrobimy, żeby go mianowali na lepszego ziomka i będzie gituwa. Dobra, sobie poszedł spać. Happy. Dobrze, go ceremonia. Tak, wszyscy się biorą, 72%. A dlaczego tak? Nie jest imponujące. Można by tam coś zrobić teoretycznie, ale raczej się uda. Dobra, uda się. Dacie radę. Trzeba tutaj upiększyć trochę. Myślę, że podłogami najlepiej będzie. Podłogi. No i w sumie figurek też tutaj brakuje. Życzenie PSI. O nie. O nie. Niedobrze.
Dobrze, udało się. Nadal jest dostępne zadanie ceremonia obdarzenia nad barona? Wow! Dobrze, odpowiednia ceremonia, fajnie. Głupia praca, praca z roślinami, górnictwo. No dobra. Wymaga stroju, on ma pelerynę. Sala tronowa 40 pól, wrażenie powietrza 90. Dwa koksowniki, 4 kolumny, harfa. Ok, i tutaj 50. No. No dobra. No dobra. Baronem może zostać. Wrażenie pomieszczenia. Wow. Wszystkie ze znakomitą podłogą. Parawan i klawesyn? Okej. Parawany to jeszcze chyba mogę robić. Chyba. Jest w różnych czy w meblach? W meblach. Parawan. Tkaniny po prostu. O. Możemy walnąć takie. A, nie mamy. A z owczej wełny albo z wełny mufalo to na pewno mamy dużo. Dobra, i gdzie te parawany by walnąć? Kurde, może gdzieś tu z tyłu? Takie odgrocone zaplecze? Czy coś? I będzie git. W sumie. Spoko. Duże ryzyko załamania. Adaś, co jest z tobą? Życzenie PSI, ojejku. To będzie dość problematyczne, bo dość duże jest to brzęczenie. No, dość duże. O, czy to jest jadeit? Superstal. Jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. Skopiemy sobie ten kawałek w takim razie. Cyk. Cyk i fajnie i spoko. Tego nie chcemy, a już mam 3 punkty. Okej. Dobra. Pocisk powietrzny, prom, oddział janczarów. Wezwił oddział kawalerzystów. To jest fajne. No. Ale te katafraktów później będę miał. To jest spoko. Dobra, wezmę to. Tak. I to bym chciał mieć. A, hrabia, hrabina. To bym chciał też mieć. Bo będę mógł dwa na raz wezwać sobie. Hehe. Chyba. Zobaczymy. To niezły pan pretor. No, ci janczarzy są mocni, wychodzi na to. Dobrze. Defrost complete. Czemu ty nie masz tego automatu? Nie rozumiem, czemu ona nie ma automatu. Wszyscy inni mają, ona nie ma. Naprawa mechanoida potrzebna. O, to się przyda, bo on jest taki fajny. Niegodna sypialnia. Okej. Nadal jest niegodna. No. On ma mieć 24 pola i tutaj jest chyba równo 24, prawda? No to trzeba mu zrobić też podłogi lepsze. Podłogi lepsze. Ja bym mu zrobił po prostu płytki z wapienia i elo. Niech mu zrobią takie ładne.
Będzie spoko. Raczej mu się spodoba. Generalnie to pomieszczenie nie jest złe, nie? Nie jest złe. Duże ryzyko załamania. Adam! Adam, uspokój się. Śmierć alpaka, o nie. Dobra, poka. Poka trumby. No ja bym sobie z nimi powalczył. Oj, powalczyłbym sobie z nimi. Tylko kogo tu wysłać? Może lacz? Ona ma granaty, to tak średnio. No, musi poczekać. Dozin też by się nadał. W sumie. Oni idą do góry, prawda? No. A, niech idą na razie. Nie będziemy się tu z nimi szarpać. Adam, czemu ty śpisz tutaj? A, bo ja mu zabrałem wtedy łóżko. Żeby tam ten chłop miał. Dobra, Adam, możesz spać tu. Nie śpij na ziemi, okej? Tacy. I zadowolony chłopak. Dobra, oni tutaj będą budować. Oko, Moska, możesz pomóc tu? Byłoby super. Naprawdę. Byłoby kozak, zbuduj. Podłogi. No i gdzie ona polazła? Obżarstwo happy. Dobra, obżarstwo to akurat z górki. Żarcia nie braknie prędko. Z luzik. Luzik, Moska, weź, no tu pobuduj trochę. To jest jedyna sensowna wbudowanko. Też one się wzięły za to. Trochę im pomoże, no. Troszeczkę. Ona to 3 razy szybciej zrobi. Albo coś. <laughs> Głód zwierząt, niegodna sypialnia, potrzebna naprawa, dobra, wybór. Tą naprawę jeszcze musisz zrobić. Oczywiście. Czy jeszcze jakieś mechy wymagają? I tuneler, ale to już zleciłem. Miał być naprawiony. Koloniści powrócili. O, już zapomniałem praktycznie o tym, że Jane tam była. Biedna Jane wróciła po latach. No, ona też jest badaczem. Fajnie. Fajnie, kozak. Tacy. Sprzęt masz strasznie słaby, co? W sensie pancerzy nie ma w ogóle. To jest trochę zepsute. No. Ajaj, ale wróciła. Wróciła nareszcie. Może zacznie badania trochę robić. Lepiej trochę wkurzony jest. Ale będzie okej. Radzi sobie wreszcie. Moska świruje coś. Naprawia. Śmierć kozy. W ogóle mnie to nie martwi. Zwierząt i tak jest za dużo. Ale dziwi mnie trochę, że one nadal nie mają żadnego żarcia, bo tutaj trochę tych krzaczorów rośnie różnych. Widocznie za mało. A my nie mamy żadnych roślin dla nich, żadnych kompletnie. Może galaretkę można by im dać, co? Może?
Galareta. Owadzia. Może przyniosą mi galaretę i się nażrą. <clears throat> Może. I może nie będą miały robaków przez to. Kto wie, kto wie, może się to wszystko uda. Może będzie cacy. I spoko. U, jeszcze więcej super stali, kurde. Ale farcik, no. Nie powiem. Niezły farcik. Ten tutaj się błąka bidulek. A idzie się naładować, no dobra. Spoko. W porządku. Ojejku, te podłogi. No zejdzie z tym trochę, zejdzie. Opi! O, nie może. Nie może. A Adaś? Też nie może nawet tego rozebrać. Adam, czym ty się zajmujesz? Nosi jakieś głupoty. Dobrze, to trochę tu porozbierasz dzisiaj znowu. Bo jak ty tego nie zrobisz, to nikt tego nie zrobi, wiesz? O. Tak to jest właśnie, tak to jest. Moska badania, Jane badania. Super, to one wystrzelą tutaj dosłownie. Wystrzelą, jak we dwójkę będą napierdzielać badaniami. Kozaczek, podoba mi się. W porządku całkiem. Wiecie, co by mi się przydało? Przydałoby mi się tych skałek troszeczkę. A, one są zlecone, tylko ich nikt nie znosi, bo nie ma za bardzo kiedy. Niestety. O, najazd! Jej, czekałem na to. Co to za ziomki? Z dzidami w ogóle. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Dozin też idzie. Pocisk zapalający. Fajnie, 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 fajnie. Miotacz płomieni. A oni tu jeszcze nie idą. Okej. Jeszcze tu nie idą, a my już jesteśmy. Most może ich trochę pozaczepiać w sumie. Ona zwieje bez większego problemu, więc... Wiecie, o co chodzi? Chyba niedźwiadek. Dawaj ich. Piu! O, poziom 15 strzelectwa i nie trafiła. Słabo, Moska, słabo, naprawdę. Musisz zacząć trafiać, no masz dobrą snajperkę, dobre umiejętności, a nie trafiasz. Zupełnie to jest bez sensu. W tego wal, dawaj. Łuk kontra karabin snajperski. Kto wygra? O Boniu. Ty naprawdę słabo strzelasz, mimo tego, że niby dobrze strzelasz. O, jednak trafiony. Uff, lewa stopa, czyli ledwo trafiła. Czemu to tak wygląda? <laughs> W sensie to jest nielogiczne, nie? Jak można mieć 15 strzelectwa i nie trafiać z karabinu snajperskiego na takiej odległości? To nie jest wcale jakoś daleko. Ja się kurde zaraz zdenerwuję chłop drugi, co czeka. <clears throat> Dozinek.
A ty to już zaraz nie żyjesz. Czemu nie uciekasz? <laughs> Ale pojedynek strzelecki. Łała wiła. Poważnie. O jeny. Wow! To chłopiec lepszy od ciebie z łukiem. Z głupim drewnianym łukiem se radzi lepiej od ciebie. Że ona ma na zdrowie jakieś problemy. No nie ma. Idź już, schowaj się, bo żal patrzeć na to, jak ty sobie tutaj nie radzisz. Kompletnie. To jest niby mój top killer. Powinna być taka full wypas i w ogóle. Jakoś tak średnio. Lepiej dać chyba karabin już. Taki zwykły. Maszynowy. No, zdążysz tam wejść? Nie zdążysz. Super. Super sprawa, naprawdę udało ci się to. <laughs> O nie. Drzwi mi chłop rozwali chyba. Nie, nie rozwali. Oni to w ogóle się wysypią na samych pułapkach. Dobra, idziemy stąd, bo żal trochę. Przecież ty, Dozinek, mógłbyś tu wyjść i postrzelać do nich, jak już będą uciekać. Będą uciekać i to za moment. Proszę, idź tu. Jeszcze chwila, jeszcze moment i będzie big ucieczka. O, jeden tam żyje nawet. Mos. Możesz iść go uratować. Tak. Wylecz go. A ty im wejdź na plecy i pozałatwiaj trochę. No jeszcze nie uciekają, a most tam idzie leczyć, więc trochę przypał. Nie powiem, trochę przypał. Czemu jeszcze nie uciekacie? Czym problem? <laughs> Że tą moskę na śmierć wysłałem, nie powiem. <laughs> O, jednak uciekają, dobra. Jest wszystko git. Idź go wylecz, nie przejmuj się nimi. Co oni robią? Przestańcie ty psuć wszystko. Uwięź go. Dawaj, Dosin. Tobie nadzieja. Bo tu jeszcze dwóch przeżyło. Nieźle. O! <laughs> Moc oberwała. Śmiesznie w sumie. W sumie to śmiesznie. Nie powiem, zabawnie. Zabawnie całkiem. Dobra, muszę kogoś wysłać tutaj. Muszę tu kogoś wysłać.
Dobra, leć. Leć szybciutko. Dozin, ty uratuj Moskę, co? Ona gamon się wywróciła. Jejku, naprawdę. <laughs> Naprawdę. Ja ją tak, wiecie, traktuję trochę... No nie dbam o to, co jej się dzieje, bo ona jest nieśmiertelna, więc można z nią na luzie tak postępować. Mocno dość, ale ona czysto zawodzi, po prostu jest słaba. Po prostu jest słaba. Też możesz kogoś uratować zawsze, nie? Jakbyś bardzo chciał. Może dasz radę? Dobra, Lacz, weź go uwięź. Tak, ale będę miał tych więźniów. Jeju, jeju. Jeju, jeju. A ile żarcia będzie szło? Żeby utrzymać taki badziew. No. Ale może przyjdzie wreszcie kolekcjoner trybutów. Może wreszcie sobie wydam ich. Lepiej idzie też uratować jednego ziomka. Dobrze. I uwięź go. To jest. Uwięź go. Nie ma już łóżek. Serio? Wow, ale mam już dużo ich. Uwięź, uwięź. Nie świruj. Dobra, ktoś tam jeszcze powinien być wolny chyba. Gdzie jest Dozinek? A, on właśnie. Tak, żebym czuł. Dobrze. Jest w miarę spokojnie. Tego jeszcze trzeba wynieść, nie? Popi może go uwięzić. Git. Git całkiem spoko to wyszło. I raczej prosty atak, nie powiem. Ale spoko. Dobrze. Dużo nowych ludzi będę miał. Dobra, trzeba tu dostawić parę łóżeczek. Takich po prostu łóżek, bo mam ich trochę. Zastanawiam się, w sumie oni mogą spać na korytarzu, co mi tam? Jak jest taki przepych ludzi, to niech sobie śpią na korytarzu. A. Lepsze to niż spanie na ziemi. Zdecydowanie. Pa, para, pa, pa. Pa, pa. Śmiertelna choroba. Nie przesadzaj, nic nie będzie. Naprawdę. Odgryziony palec lewej stopy. Idulek. Moska jak tam? Już żyje. Most już spoko całkiem. No. Prawy obojczyk złamany przez mini wieżyczkę. No nieźle. Niezła mini wieżyczka. Ryżu trochę nasypało.
Jak my sobie z posiłkami? No średnio sobie radzimy. Powiedziałbym, że za mało kucharzą. Moi kucharze. No ale nic innego do roboty praktycznie nie mają, więc dziwne. Choroba zagaszenie. O nie. Przykra sprawa. Prawdopodobnie nie przeżyjesz. I mówi się trudno w sumie, bo nie jest to jakieś bardzo problematyczne. Myśliwi nie mają broni dystansowej. Gdzie ty masz swoją broń? Ją zgubiłaś gdzieś tu? Czy oni już ją wynieśli? O, jest. Jest tu, spoko, weź sobie. Już z powrotem myśliwym. Kolejne zakażenie. O. A to ci niespodzianka. Może przeżyją. Może nie. Dobra, ci więźniowie muszą się wziąć też chyba za gotowanie w takim razie. Chociaż kurde, no mamy tylko jednego kucharza. On jest całkiem dobry, ale gotuje słabo, wychodzi na to. Nie wiem, czemu gotuje słabo, skoro jest taki dobry. Rolnik leśniczy. O, rolnik leśniczy to tak. No i spoko. Jesteś do niczego kompletnie. Okej, pigeon. Może nie przeżyje zakażenia. Więc w sumie nie ma źle. Mhm. Powiększ strefę. Cyk. Fajnie. Bardzo spoko. Dobrze. Bardzo stabilny atak. Bardzo stabilny dzionek. Tyle będzie w tym materiale. Dziękuję za oglądanko. Trzymajcie się i cześć, cześć. Pa, pa.